Buonasera, amici sportivi, witamy po meczu Inter-Milan. Milan wygrywa w derbach Mediolanu po dwóch bramkach Ibrahimowicza i bramka kontaktowa Romelu Lukaku. Wynik dwa do jednego dla, dla Milanu. Oj, widzę, Arek, już masz, już masz pierwsze pytanie od Łukasza Chatki. Ledwo weszliśmy, zobacz. Arkadio, co powiesz o meczu <laughs> Sampdoria-Lazio?
<clears throat> Tak, jasne.
Sampdoria taka słaba, czy Lazio jeszcze słabsze? Jestem ciekaw twojej opinii. Brawo Milan, bardzo mnie ten wynik cieszy.
Jasne, jasne. To już może, może, może odpowiem generalnie.
Um,
No, e, drogi Łukaszu, wiesz o tym, że e, Sampdoria w meczu z Juventusem miała troszkę inne zestawienie personalne. Do Genui przybyło troszkę dużo jakościowych zawodników, bo Candreva i Keita Balde, i Adrien e, Silva. E, także skład, który wystawił dzisiaj e, Ranieri, był troszkę inny od tego, który, który grał e, przeciwko Juve. Sampdoria ewidentnie ma tą formę zwyżkową, prawda, więc, więc to raz, a dwa, Lazio, Lazio to, to cień zespołu sprzed roku i może, może tyle na ten temat, bo rozmawiamy o derbach Mediolanu.
Tak jest, zgadza się. Ja mogę tylko powiedzieć, że chyba Lazio po prostu wykorzystało wszystkie swoje siły po prostu na zeszły sezon i teraz już wycisnęli po prostu maksa z siebie. I teraz, teraz po prostu pokutują już na to, że są po prostu zmęczeni poprzednim sezonem chyba jeszcze. Piotr Figiel pisze, że jest jasnowidzem. Przewidział wynik meczu, napisał, że jeden dwa dla Milanu przed meczem i w przerwie to potwierdził. Gratulacje. No, czy jesteś jasnowidzem, tego nie wiemy, ale wynik na pewno trafiłeś, także no, gratulacje dla ciebie, duże brawa. Ja mam takie pytanie tutaj do publiczności <laughs> i Arek też do ciebie, bo interesuje mnie ta jedna sytuacja w drugiej połowie, kiedy Donnarumma podobno faulował Lukaku, tak, klatką piersiową, wcześniej był spalony, tak, w momencie podania, wmieszał się w to wszystko jeszcze Kjaer, który, od którego piłka się też odbiła, no i czy sędzia i czy V A R dobrze zinterpretowały całą sytuację, czy tam powinien być karny, czy tu rzeczywiście spalony, jak, jak wy to widzicie, czy, czy to była właściwa decyzja sędziego?
No jeśli ja coś tutaj e, mogę powiedzieć, to nie chcę się absolutnie wymądrzać, bo była to sytuacja bardzo dynamiczna i, i, i nawet nie wiem, czy Eriksen kierował tą piłkę do, do Lukaku, bo było zagranie Eriksena, tylko że uderzenie piłki przez Eriksena. Ja nie wiem, czy to, on, to nie było granie obrońcy, czy, czy to nie było rozszerzenie do prawej, czy to, czy to faktycznie było podanie do Lukaku, tam ciężko, ciężko to zweryfikować. No i faktycznie był chyba tam podwójny rykoszet nawet i ostatecznie piłka odbiła się na samym końcu od Kjaera i wpadła, i, i, i wpadła pod nogi Lukaku. A czy był faul na Belgu, jeśli się okazało, że nie ma spalonego? No też bardzo dyskusyjny, bo, bo, bo gdzieś tam może tą klatką go dotknął, ale Donnarumma, ale jeśli karny, to naprawdę bardzo miękki.
Piotr Gumienny pisze, ani faulu, ani offside'u. Łukasz Chatka, spalony był, chociaż przypadkowy, natomiast zmienił tor lotu piłki. Szymon Henczel, dziwny przypadek, inny sędzia puściłby grę. Ale to znaczy roz-, interpretuję to tak, że podyktowałby karnego. Myślę, że, że, że o to Szymonowi chodziło. I tutaj ciekawe pytanie, czy to nie jest tak, że jak piłka jest zagrana od przeciwnika, to nie ma spalonego?
Jest. Jest, oczywiście, że jest, tylko pytanie, czy to było zagranie od y, przeciwnika, czy to było po prostu jakiś rykoszet, czy to jak, zależy kwestia interpretacji, jak to zinterpretowali, bo, bo wiadomo, że <clears throat> jakby piłkę w ruch wprawił Eriksen, a później ona, e, e, później ona się potoczyła jakby własnym życiem swoim, tak, i dotarła do tego Lukaku.
Hmm.
E, no tak było.
No tak, poza tym w sumie, poza tą może powiedzmy lekko sporną sytuacją, w każdym razie no ciekawą na pewno do interpretowania i do dyskusji, to w tej połowie za wiele się nie działo, prawda, Arek? Myślę, że była dużo gorsza niż, niż pierwsza. Milan utrzymał swój wynik, natomiast jedna i druga drużyna sprawiała wrażenie, jakby grała wchodzonego.
Szczerze powiedziawszy, to połówka to było jakieś nieporozumienie, bo no antyreklama Calcio. Dla, dla mnie, dla mnie po prostu spać się chciało przy tym, bo tak, ani kibiców wiadomo nie ma, gra była strasznie szarpana, dużo strat, niedokładności, tempo bardzo wolne, przestoje, ciągle krzyki, jakieś pretensje, upadki, no, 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 no tragedia. <clears throat> Mało czystych sytuacji.
No tam kilku, kilku padało na, na murawę, aż jakby im nogi odrąbało, nie?
Tak, nie wiem, prze-, dokładnie, chyba, chyba zrobili sobie konkurs na to, kto głośniej krzyknie, ale, ale faktycznie no nie dało się na to patrzeć. Jak kibic jakiejś innej ligi włączył drugą połówkę, nie wiem, właśnie tego meczu, chociażby kibic, nie wiem, angielskiej Premier League po dzisiejszych derbach Liverpoolu, no to byłby zażenowany i by rok do tej włoskiego, do tego włoskiego calcio nie wracał. Także, także dramat. No, najlepiej o tym meczu zapomnieć. Chociaż oczywiście, jakbym był kibicem Milanu, to bym się cieszył, bo, bo jednak to jest przełamanie tego Interu po, po tylu latach, po tylu spotkaniach i, i trzeba im oddać, że jednak strzelili bramki, później mądrze się bronili, zneutralizowali ten Inter i to głównie <clears throat> Nerazzurri zawalili to spotkanie i, i to od nich powinniśmy wymagać więcej w tej drugiej połówce, bo, bo oni mieli odrabiać straty, prawda?
Tak, i stało się też to, co przewidywałeś gdzieś, czyli Alexis Sanchez wszedł na boisko, dostał nawet mniej niż dziesięć minut, o których mówiłeś. Eriksenowi udało się zagrać jednak w meczu, wszedł w sześćdziesiątej ósmej minucie bodajże. Dziwne zmiany, no i też Sandro Tonali, osiemdziesiąta siódma minuta w, w Milanie, pojawia się dopiero na boisko tak późno. Spodziewałbym się, że wejdzie, wejdzie, wejdzie wcześniej. W ogóle Pioli zdecydował się też wpuścić, tak, właśnie, Castillejo wszedł, tak?
Brahim Diaz nie wszedł w ogóle na boisko, to jest, to jest chwila. Tak, tak, o.
Więc no,
Więc
dziwne zmiany.
cóż, no, no nie, nie, nie była to, e, nie były to zmiany, które jakby tutaj odmieniły losy meczu, wpłynęły na jego przebieg, e, ale, ale ten, właśnie czytam też komentarz, prawda, ale, ale prawda jest taka, że mm, nawet mam takie wrażenie, że piłkarze byli dzisiaj w tak nie, tak nie w formie, być może tak zmęczeni, bo oni wyglądali naprawdę tak, jakby to było, nie wiem, końcówka sezonu jakaś i oni już zadyszani, jakiś maraton, albo po prostu e, jakby to był jakiś sparring.
Orest Lęć. Mhm. Tak.
Jakiś sparring taki, żeby grać, bo czasami to tempo było takie sparingowe. Oprócz tych niektórych ostrzejszych zajęć.
Może, może oszczędzają siły, słuchaj, na resztę. <laughs>
Ale no tragedia, po prostu oglądało się tak słabych derbów Mediolanu w ostatnich latach, to mm, nie przypominam, żeby mnie tak rozczarowały, bo apetyty sobie ostrzyliśmy sobie zęby, prawda, bo gwiazdy po jednej stronie, po drugiej Milan, który był niepokonany, tak jak powiedziałem przed meczem, jako jedyna drużyna w Europie po, po lockdownie, no i dalej jest niepokonany, prawda, no ale słabe to widowisko, słabe, rozczarowało i, i najlepiej, nie wiem, łączyć na Bayern Monachium.
Kon- Mhm. <laughs> Zobaczyć, jak Douglas Costa będzie grał.
Tak, tak, właśnie wszedł.
Tak, ale słuchaj, no Hołik tutaj pisze, że Conte nie jest winny, że to wszystko wina zawodników i zarządu, czyli...
Tak, tak. Conte też, Conte też widziałeś, Filip, że pod koniec już nie wytrzymał ciśnienia i zaczął szaleć, zaczął swój teatr.
Ale to ja, wiesz, akurat mnie to nie dziwi u Contego, no to, to zawsze tak było, tak?
Nie, no to wiadomo, wiadomo, wiadomo.
E...
Widzę, że bardziej zaskoczy nas Napoli właśnie tak.
Co tu mamy?
E,
Mistrz Inter, który miał zdeklasować Serie A w tym sezonie po dobrych transferach. No właśnie, to jest, to jest główny tak naprawdę temat w sumie teraz, myślę, u, u kibiców Interu, no bo rzeczywiście, no, zbierając już takich piłkarzy i, i budując ten skład na tu i teraz, tak, stąd tylu tych doświadczonych zawodników, jak właśnie Vidal, Kolarow, który zagrał dzisiaj moim zdaniem fatalny w ogóle mecz, do tego Hakimi, no to jest skład budowany na tu i teraz, ma być Scudetto, ma być przerwana hegemonia Juventusu i po tym meczu na pewno tego nie widać. Ja nie mówię, że we wcześniejszych meczach, na przykład, no, ale to było na przykład z Benevento, tak, gdzie pięć bramek wbili, więc jest potencjał w tej, w tej drużynie jak najbardziej, natomiast po tym meczu, po meczu z Milanem, tego nie widać.
No, no dziś, tak. Dzisiaj, dzisiaj wyglądali fatalnie. E, faktycznie ta kadra była trochę e, rozwalona, prawda, przed tym meczem, ale e, i ta ławka nie była tak silna, aczkolwiek no po co Conte ławka, jak on i tak roz, robi zmianę w osiemdziesiątej minucie, to jest bez sensu. Niech nie gra tą jedenastką, niech, niech ich tak zażyłuje, a później ma, ma, ma ten, ma pretensje o to, że nie ma, nie ma szerokiej kadry, no jak nie umie z niej korzystać. W każdym razie e, nie wiem, no ciężko na razie oceniać. No, ten start na pewno wyobrażali sobie lepiej sezonu Interu, bo jednak siedem punktów, dwanaście e, możliwych, prawda? Milan pięć oczek przed nimi, Milan kontynuuje jakby tą formę mm, końcówki poprzedniego sezonu. No a Inter, Inter ewidentnie zadyczka. Moim zdaniem tutaj doszedł fakt, że jednak ci piłkarze byli, nie wiem, czy oni są zmęczeni, bo naprawdę wyglądają na takich zmęczonych. Nie dziwię się Vidalowi przykładowo, który, który prawda, grał dwa mecze teraz, tam naprawdę były to mecze bardzo wycieńczające, czy innym, którzy wrócili z kadry i, i, i zwłaszcza z Ameryki Południowej, ale, ale są piłkarze, którzy, którzy po prostu no, byli w klubie, nie wyjechali na reprezentację, a też, też wyglądali blado, także, także nie wiem, kwestia, kwestia e, tego, żeby się szybko obudzić, bo, bo uważam, że jeśli nie uda się Interowi w tym roku zdobyć Scudetto, to Conte poleci, Conte nie będzie miał żadnego alibi na to, dlaczego, dlaczego tak się stało.
Mhm.
No, dostał skład, moim zdaniem na papierze Inter ma najlepszy skład w Serie A i to, że grają jak grają, a grają ewidentnie mm, słabiej niż na to wskazuje potencjał, no to to jest trochę wina trenera.
Wasz Probościnio pisze z pytaniem do nas, czy serio uważamy, że Inter będzie w top dwa, przecież Napoli czy Milan lepiej wyglądają.
Tak.
Tak, ja się z tym zgadzam. Milan obecnie no, w dzisiejszym meczu wyglądał lepiej, chociaż ta druga połowa naprawdę no, fatalna rzeczywiście, chociaż no, Milan wygrał, tak?
Nie. Szczerze?
Napoli, Napoli rozpędzone, naprawdę mocno rozpędzone, co dziwi mnie w ogóle w, w kontekście meczu z Juventusem, który się nie odbył, że oni, że oni nie, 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 nie przyjechali i, i te dziwne tłumaczenia były, bo przecież mogli przyjechać i spokojnie mogliby wygrać.
Wiesz co, Filip?
E,
Tak, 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 to prawda. To prawda, ale wiesz co, Filip, ja się akurat tutaj serio uważacie, że Inter będzie w top dwa?
natomiast... Mhm.
Tak, ja tak uważam. Ja uważam, że będzie w top dwa, bo, bo ludzie, no mamy czwartą kolejkę dopiero, także to spokojnie. Kadra na papierze jest mocna. Jak wyniki będą słabe, no nie wiem, może Conte poleci, może ktoś to inny ogarnie, ale, ale nie wierzę, żeby mając tak dobrych piłkarzy, tak spieprzyć robotę, naprawdę. To jest to, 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 to nie ma kadry ani Napoli, ani moim zdaniem mają naprawdę lepszą niż w tym momencie od Juventusu. Natomiast co do samego Napoli, to mnie to nie dziwi, bo wielokrotnie mówiłem, że jak przejdą na cztery dwa trzy jeden i będą wspierać tego Osimhena mm, tak kreatywni gracze jak Lozano, Insigne, mm, Mertens, prawda, Politano, skończy się granie Milikiem i, i, i jakieś takie mm, dziwne pitu-pitu, tylko po prostu ofensywna piłka, na którą postawił Gattuso, to faktycznie może, może Neapol być w czwórce i tak też na nich stawiałem, co można sprawdzić sobie w typach typowej Serie A, gdzie jako jedyny admin umieściłem w czwórce Napoli.
Mhm.
Ale, ale prawda jest taka, że dzisiejszy mecz to troszkę przekłamanie, bo, to, bo jednak tak jak Inter, gracze Interu, Napoli się...
No przede wszystkim trzeba powiedzieć, że ławka Interu była skrócona, tak, przez koronawirusa, więc znaczy przez izolację, tak?
Tak, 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 ale jeszcze tutaj, jeśli chodzi o Napoli, to wiesz, e, oni się przygotowywali dzisiaj na dzisiejszy mecz, dwa tygodnie, nie wyjeżdżali na kadrę i tak dalej, a Atalanta była cała rozsiana po świecie, także dwa dni temu dużo grało reprezentantów w Ameryce Południowej, także tutaj ten mecz, plus jeszcze personalnie Gasperini tam parę rzeczy troszkę dziwnie ustawił, no i, no i wyszło jak wyszło w Neapolu, także, także spokojnie też nie ma co się podniecać w drugą stronę, zobaczymy jak to będzie.
<laughs> Łukasz Chatka mówi, że zdrada, stawiałeś na Scudetto dla Interu.
Tak, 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 to prawda. No, no cóż, no, no.
<laughs>
Chciałbym się pomylić, chciałbym się pomylić.
Znaczy inaczej, są pe- mogą być pewne przekłamania co do, co do tego meczu. No, Inter zawalił ten mecz, to jest jedna rzecz, no przegrał, to jest fakt, ale ta ławka, cały czas o tym będę mówił, ławka Interu była bardzo skrócona ze względu na tych dużo, dużą ilość zawodników w izolacji.
No na pewno.
W Milanie wrócił Ibrahimowicz i wrócił Romagnoli, czyli dwóch tak naprawdę kluczowych zawodników dla Milanu, chociaż dzisiaj Romagnoli nie radził sobie tak dobrze jak na przykład Kier, który myślę, że zagrał bardzo dobre zawody i był najlepszym chyba obrońcą w Milanie. Mm, Więc ta ławka Interu i, i ten mecz dzisiejszy no, trochę były pokrzyżowane właśnie przez, e, przez tą izolację. Pamiętajmy jeszcze, że nie mógł zagrać Sensi ze względu na e, czerwoną kartkę, więc no i tak jak tutaj Arek wspomniałeś, tak, to jest czwarta kolejka dopiero, więc ja bym kompletnie nie skreślał Interu.
Tak, tak, tak. Tutaj, tutaj Probościnio y, ma do mnie zapytanie, czego nie ma Napoli, y, co ma Inter w walce o Scudetto. Wydaje mi się, że Napolitańczykom y, brakuje takiego doświadczenia w wygrywaniu, a niektórzy zawodnicy Interu właśnie nie posiadają, prawda? Mają, mają bardziej taki skład oparty na doświadczeniu o piłkarzach, którzy już coś wygrali. Poza tym mają głębszą ławkę zdecydowanie od Partenopeich i, i tutaj szukam szans, bo przykładowo wypadnie Osimhen, robi się problem w Neapolu. Może grać Mertens, ale to już będzie gra bardziej taka jak w tamtym roku, a tutaj jak wypadnie Lautaro, skoczy Sanchez, prawda?
Jak wypadnie Osimhen, to jest, jest jeden zawodnik, który mógłby ten <laughs> pograć, ale go skreślono z,
Ile... No tak, jest taki, mogliby takiego ściągnąć jeszcze tam z trybun, to może by zagrał.
<laughs> z trybun mogli, nie?
E, tak, poza tym obrona, boki obrony Neapolu też nie są najwyższych lotów. Tutaj nie mają takiego piłkarza jak Hakimi, który robił taką różnicę.
Mhm.
Mm. No nie wiem, no wydaje mi się, że Inter, Inter ma, Inter ma więcej argumentów, aczkolwiek Napoli w czwórce powinno się spokojnie znaleźć.
Inter przegrał, bo nie było Gagliardiniego. <laughs>
No właśnie, to teraz już Conte go wstawi, Conte go wstawi, to już będzie grał cały czas.
No coś w tym, no coś w tym jest. Okej. Mm, no dobrze, to na koniec jeszcze e, tradycyjnie statystyki tak naprawdę. Tu się dużo nie zmieniło e, tak naprawdę w tej drugiej połowie. E, dalej Inter z przewagą pięćdziesiąt trzy procent do czterdziestu siedmiu w posiadaniu. E, sytuacji bramkowych dwanaście do ośmiu, z czego e, sześć celnych strzałów do, do czterech Milanu. E, no i ta sama liczba dosłownie strzałów niecelnych, tak?
Jeżeli chodzi o, o żółte kartki, to cztery do trzech dla Milanu, czyli Milan też w żółtych kartkach wygrał, a faule osiemnaście do jedenastu. osiemnaście do jedenastu dla Interu.
No, w drugiej połówce nadrobili.
No tam naprawdę były takie momenty tego meczu, były bardzo brzydkie.
No, nie, nie, to fauli było
Tam co chwilę ktoś się kulał po murawie i tak jak mówisz, tutaj chyba sobie urządzili po prostu zawody, kto głośniej krzyknie, tak?
Tak, tak, dokładnie tak. Ciężko, ciężko się, ciężko się oglądało e, długimi fragmentami ten mecz. No, niestety, miejmy nadzieję, że, że też jakoś ta sytuacja się unormuje na tyle, że, że kibice wrócą, bo, bo nawet z tymi krzykami, ale jakby ciągle wrzawa, reakcja trybun byłaby bardziej energiczna, to, to by troszkę ten odbiór spotkania był inny, a, a, a i słabo czysto piłkarsko i brak tej takiej temperatury mm, charakterystycznej dla derbowych spotkań.
No, co do powrotu kibiców, to ja niestety nie jestem optymistą tutaj, bo z tego co widać, co się dzieje w Europie i podejmowanych działań przez rządzących w różnych krajach, raczej się nie spodziewam tego, że kibice prędko wrócą w pełnym składzie, że się tak wyrażę, na, na, na stadiony. Może być z tym problem. No niestety cierpi, cierpi na tym odbiór jakby całej piłki nożnej, nie tylko calcio, ale innych lig również. Jak wiemy, albo nie wiecie, Czechy wprowadziły lockdown i, i tam już liga nie gra. Więc zobaczymy, czy to się nie przeniesie na następne, na następne kraje. No bo sytuacja jest nieciekawa, no wszystko zależy od tego, jakie decyzje oczywiście podejmą rządzący w każdym kraju. Natomiast no ja nie wróżę, przez to właśnie nie wróżę tutaj tego, że żeby powrócić na, kibice wrócili na stadiony. <clears throat>
Dokładnie. Może być problem.
A co z tym odwołaniem Napoli? No cóż, jeszcze nic nie wiadomo tak naprawdę w tym temacie. Wiemy tylko tyle, że został przyznany walkover dla Juventusu i odjęty punkt dla Neapolu. Natomiast o odwołaniu póki co jest cisza. No ono miało zostać złożone, tak przynajmniej brzmiał oficjalny komunikat. No i musimy czekać, bo na razie nikt nie podał więcej informacji.
Tak. Tutaj kolega się zastanawia, Kunta Kinte niezadowolony, bo mi kupon wtopił. Nie, no w Chelsea. Chelsea mi wtopiła kupon, bo dziewięćdziesiąta druga minuta i no i trzy trzy z Southampton, gdzie prowadzili dwa zero, no ale podobno tam Kepa znowu odwalał w bramce, także to jest nauczka, żeby nie grać.
Żeby nie grać, no cóż. O, Marcin tutaj nas ratuje. Do końca miesiąca mamy poznać termin rozprawy odnośnie meczu Juventus-Napoli i odwołania właśnie Aurelio De Laurentiisa. No zobaczymy, na pewno będzie, będzie to gorący temat jeszcze przez jakiś czas we Włoszech, tym bardziej, że no De Laurentiis lubi mieć ostatnie zdanie i, i wiadomo, że jest kontrowersyjnym dość prezesem pod, pośród innych w Serie A.
Więc na pewno to będzie jeszcze gorący temat. No i pewnie też szybko się nie zakończy, jak to we Włoszech. I też tak jak między innymi Gazzetta dello Sport pisała i, i, i Sky Sport informowało, że zakończy się jeden konflikt, ale urodzi się drugi, tak? Jeżeli chodzi o, o ten mecz, który się nie odbył w Turynie. No i tak rzeczywiście jest. No, została zakończona jedna sprawa, podsumowano ją, a, a już trwa, trwa następny jakby rozdział, rozdział tego tematu. Więc no, zobaczymy, zobaczymy jak to się skończy. We Włoszech cały czas wszystko jest możliwe i, i do końca miesiąca mamy poznać termin rozprawy, a co dalej będzie, czy, czy co na tej rozprawie będzie i czy ona na przykład nie będzie odraczana, to, to, to też wszystko może się zdarzyć, tak?
Dokładnie, dokładnie.
No dobrze, ale no dziś nie, nie, nie o Napoli i, i Juventusie, tylko o Interze i, i Milanie. Dla przypomnienia, Milan wygrywa derby z Interem dwa do jednego po bardzo długim czasie. W końcu przerywa złą passę z Interem i idzie dalej na fali swoich zwycięstw, a, a, a Inter no dzisiaj niestety w plecy i niestety nie w dobrym stylu. Szczególnie ta druga połowa, gdzie obie drużyny praktycznie grały na chodzonego. Brzydsza, zdecydowanie brzydsza była ta połowa. No i tak, tak myślę, możemy zakończyć.
Tyle chyba. Tyle o tym meczu.
Tyle chyba. <laughs> Tyle o tym meczu.
Tak mi się wydaje, no bo co tu można więcej powiedzieć.
Dziękujemy wszystkim za uwagę, dziękujemy, że byliście z nami, również tych, którzy dołączyli do nas z typowej Serie A. Pamiętajcie jeszcze, że znajdziecie nas na Facebooku, Twitterze, Instagramie, na YouTubie, na Spotify'u i innych podcastowych aplikacjach. Jest w czym wybierać. Liczymy, że będziecie z nami, że będzie Was przybywało. Mówcie o nas swoim znajomym, żeby też do nas dołączali i mogli, żebyśmy mogli razem dyskutować i tak, dyskutować i, i nawet czasami się nie zgadzać, bo tak jak tutaj mówimy, niezgoda pewnych argumentów to również jest forma kibicowania, a my chcemy kibicować razem z wami, także jeszcze raz dzięki za uwagę. Ja jestem Filip Kotowicz, ze mną był Arkadio, jeszcze do niedawna typowa seria, a teraz już Amici Sportivi. Dzięki i do zobaczenia na kolejnych live'ach. Trzymajcie się. Ciao.
Ciao.